Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Niestety, szumnie zapowiadany mecz przyjaźni pomiędzy Ruchem Chorzów a Wisłą Kraków zaplanowany na okolice dwudziestego drugiego kwietnia nie odbędzie się na Stadionie Śląskim. Jak czytamy w komunikacie oficjalnego profilu obiektu, Ruch Chorzów zagra w Gliwicach. Zakończyły się negocjacje z klubem sportowym Ruch Chorzów w sprawie organizacji meczu z Wisłą Kraków. Strony nie doszły do porozumienia w kwestii zapisów umowy najmu. Spotkanie z Białą Gwiazdą zostanie rozegrane w Gliwicach. Od początku rozmów zarówno klub, jak i Stadion Śląski wykazywały się dużą chęcią wzajemnej współpracy, by mecz z Wisłą mógł odbyć się na chorzowskim gigancie. Stadion Śląski wyszedł naprzeciw oczekiwaniom Ruchu Chorzów. Oferta najmu złożona przez Stadion Śląski została zaakceptowana przez zarząd ruchu. Niestety strony nie były w stanie osiągnąć kompromisu w zakresie rozkładu ciężaru odpowiedzialności związanej z ewentualnymi uszkodzeniami Stadionu Śląskiego, które mogłyby zagrozić organizacji wcześniej zaplanowanych imprez lekkoatletycznych, co w konsekwencji rodziłoby konieczność poniesienia potencjalnie wielomilionowych kosztów związanych z przeniesieniem tychże imprez. Ani K S Ruch, ani Stadion Śląski nie są w stanie przyjąć na siebie takiego ryzyka i takiej odpowiedzialności. Władzom K S Ruch Chorzów dziękujemy za prowadzone negocjacje i mamy nadzieję, że w przyszłości podejmiemy kolejne próby organizacji wybranych meczów niebieskich na chorzowskim gigancie. Na tę sytuację niemal natychmiast zareagowali kibice, którzy z niecierpliwością wyczekiwali dobrych wieści odnośnie organizacji tej imprezy. Jak czytamy na profilu Ultras Niebiescy, jak piłka nożna w tym kraju ma być na wysokim poziomie i ma być o niej głośno, skoro robi się wszystko na przekór i po złości tym, którzy walczą o lepsze jutro dla futbolu? Jak nieśmieszne zakazy dla kibiców to zamykanie stadionów, to tworzenie problemów przy organizacji meczów na większą skalę. Teraz trochę o tym ostatnim. Jak wiecie, cała społeczność zrzeszona przy naszym klubie chciała zorganizować wielkie kibicowsko-piłkarskie wydarzenie na Stadionie Śląskim, który mieści się w Chorzowie. Niestety ogrom sztucznych problemów, a przede wszystkim wysokie koszta tych problemów na organizację takiego meczu nie pozwoliły. Stojący w Chorzowie moloch, który nawet nie odprowadza podatków w naszym mieście, przez większość czasu stoi pusty. Organizowane jest na nim kilka imprez lekkoatletycznych, na które wstęp jest darmowy. No i z dwa koncerty na rok. Resztę czasu tylko stoi, marnuje się, kurzy i generuje koszta. Za kwotę, którą został wykonany, wybudowano by nowe stadiony dla większości śląskich miast. Przykre jest to, że czternastokrotny mistrz Polski nie może zagrać meczu w swoim mieście, bo jak nie stary stadion, który nie ma oświetlenia, to drugi nowy stadion, który jest polityczną rozgrywką. Miesiąc rozmów, które nic nie przyniosły. Miesiąc czekania na pisma i odpowiedzi. Miesiąc nic nie przynoszących spotkań, zamiast realnego działania. Ciekawi nas to, czy doszłoby do tych rozmów, gdyby nie to, że w mediach rozpoczęła się burza opieszałości zarządców Stadionu Śląskiego. Klub Ruch Chorzów się odradza, powoli wraca na właściwe tory. Znów jest o nim głośno.
Widać, że to nie wszystkim odpowiada i robią wszystko, aby go uciszyć. Krawaciarze, nie chcecie nas tam? To wsadźcie sobie ten stadion głęboko w p. I słowo do Andrzeja. Zresztą ty wiesz. Nowy stadion dla Chorzowa przy ulicy Cichej sześć. Szkoda, że tak potoczyły się losy tej imprezy. Wiele wskazywało na to, że mielibyśmy do czynienia z naprawdę wyjątkowym kibicowskim wydarzeniem przy kilkudziesięciu tysiącach widzów na trybunach. W tym miejscu należy sobie zadać pytanie, dla kogo ten obiekt wart kilkaset milionów złotych powstał? To pytanie pozostawiamy wam. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o całej sprawie. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFansTV pięć procent rabatu.